Do połowy miesiąca lipca, oczywiście bieżącego roku, będzie jeszcze funkcjonowało targowisko przy ulicy Młynarskiej. Natomiast wszystkich zainteresowanych już po piętnastego lipca ze względu na uruchomienie inwestycji remontu targowiska, właściwie powstania nowego targowiska, nowoczesnego targowiska, zapraszam na ulicę, na plac przy ulicy Basztowej. Na targowisko otrzymaliśmy z budżetu państwa środki Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich prawie osiemset tysięcy złotych. Realizację zamierzamy jeszcze ukończyć w tym roku. Będzie to nowocześnie zadaszone targowisko, gdzie będzie można prowadzić handel przez cały rok.
Szanowni Państwo, wielkimi krokami zbliża się kolejny festiwal Ziemia i Pieśń, tym razem jubileuszowy, dwudziesty. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. W zasadzie wszystkie zespoły już mamy. Rada Artystyczna podjęła decyzję, które zespoły wystąpią. Będzie ich czterdzieści pięć siedmiu województw, więc naprawdę się będzie działo. Będą zespoły, które przyjeżdżają od nas od lat, ale będą też nowe zespoły. Ja w tym miejscu zapraszam tych, którzy chcieliby wzbogacić nasz festiwal, a myślę o rękodzielnikach, o twórcach ludowych. Mamy dla Was bezpłatne miejsca. Jeżeli chcecie wystawić się ze swoją twórczością, przyjdźcie do nas, na pewno znajdzie się dla Was miejsce, uatrakcyjni to nasz festiwal, a Wy, drodzy Państwo, będziecie mogli się pokazać bardzo szerokiej rzeszy publiczności, ponieważ samych wykonawców będzie prawie siedemset osób. Myślę, że festiwal będzie fantastyczny, tak jak każdy. Mam taką nadzieję. Oczywiście on nie odbyłby się bez osób, które przez te lata nas wspierały, bez sponsorów, bez osób życzliwych i podczas tego jubileuszu wszystkim im będziemy chcieli podziękować, ale to podczas koncertu galowego. Myślę, że takie szczegółowe informacje to jeszcze Państwu przekażemy. Na razie tylko proszę, zarezerwujcie sobie termin szósty, siódmy, ósmy lipca i przyjdźcie do nas koniecznie.
Ośrodek Pomocy Społecznej od ubiegłego roku realizuje program aktywności lokalnej. W ramach programu aktywności lokalnej w miejscowości Długie i na osiedlu Sowiny zostały wybudowane place zabaw, które służą społeczności lokalnej. A w tym roku wybudowany został plac zabaw w miejscowości Pasterzowice Siecieborzyce, Witków i Borowina. Oprócz tego zostało wybudowane boisko sportowe w miejscowości Dzikowice, które też będzie służyło oczywiście społeczności lokalnej.